Poznajcie LuxPaw w Morzywole koło Końskich. Największy wybór ogrodzeń, konstrukcji stalowych i balustrad. Co bardzo ważne, firma jest ich producentem. Znakomita jakość, konkurencyjne ceny. LuxPaw mieści się przy trasie wojewódzkiej Końskie Gowarczów pod adresem Morzywół trzydzieści sześć A. W ofercie ogrodzenia metalowe, ogrodzenia palisadowe, konstrukcje stalowe, ogrodzenia łupane, kostka brukowa, ogrodzenia panelowe, balustrady. Istnieje możliwość dowozu oraz montażu zamówionych elementów. Przyjedź i zobacz. Morzywół trzydzieści sześć A, numer kontaktowy siedemset dziewięćdziesiąt siedem trzysta pięćdziesiąt pięć trzysta czterdzieści jeden, e-mail biuro małpa luxpaw kropka com kropka pl, strona internetowa w w w kropka luxpaw kropka com kropka pl.
To były bardzo wyrównane cztery wiosenne turnieje w piłkę nożną organizowane przez Stowarzyszenie Fair Play na Orliku w Końskich. Jednak zwycięzca może być tylko jeden i tym razem Grand Prix całego cyklu przypadło ekipie Królewskich. W niedzielnym turnieju Królewscy swoją wyższość udowodnili jednak dopiero po rzutach karnych, które świetnie bronił Eryk Heniu Dobrowolski. Po wygranej przedstawiciele zwycięskiego teamu nie ukrywali, że to nie były łatwe zawody.
Królewscy zwyciężyli, powiedz mi, ciężko było?
No dosyć ciężko, no każdy chciał wygrać, starał się, no jednak udało się jakoś nam wygrać. Każdy dobrze grał, każdy się starał, ale nam się udało. Pierwszy turniej udało nam się wygrać, drugi, trzeci zajęliśmy drugie miejsce. Dziś znowu wygraliśmy, no dzięki dobrej grze, głównie Nikolasa Basiaka. No i, i w sumie dzięki niemu.
Pewną niespodzianką były za to miejsca drugie i trzecie w niedzielnym turnieju. Zajęli je odpowiednio S T I Kopaniny i nasz team, za plecami których uplasowały się drużyny znające smak zwycięstw w wiosennych zawodach, czyli T K N Benz i F C Skurcz. Mimo tych wpadek to właśnie te ostatnie ekipy dopełniły końcowe podium. Kolejność niedzielnego turnieju: zwyciężyli Królewscy, drugie miejsce S T I, trzecie nasz team, czwarte T K N Benz, piąte F C Skurcz. Klasyfikacja końcowa po czterech turniejach to pierwsze miejsce Królewscy, drugie T K N Benz, trzecie F C Skurcz, czwarte nasz team, piąte i szóste miejsce ex aequo zajęły S T I Kopaniny oraz Dream Team, siódme to Old Boys, ósme miejsce Gang Spoko Kolesi, dziewiąte i dziesiąte ex aequo Jajko na Żurek i profesjonalna drużyna amatorska. Wszystkie wyniki z niedzielnego turnieju znajdziecie w naszym portalu T K N dwadzieścia cztery kropka P L.